Dzień dobry Państwu. Chciałam zaprezentować Państwu książkę do przeczytania Anny Scottline pod tytułem Powrót Anny. Autorka opisuje dramat rodziny. Samotnie wychowujący syna wdowiec Noach powtórnie żeni się z kobietą Maggie i zaznaje szczęścia przy jej boku. Natomiast córka Maggie, siedemnastoletnia Anna, powraca do matki, której nie widziała od swoich narodzin. A to oznacza kłopoty w rodzinie. Wkrótce córka Anna zostaje zamordowana, a wdowiec oskarżony o zbrodnię. Trwa śledztwo prowadzone przez Maggie. Przeczytam fragment książki. Wspaniale! Maggie zajęła miejsce w fotelu. Zacznę od najważniejszej sprawy. Ojciec mówił Annie, że się nad nią znęcałam, ale to nieprawda. Nic z tego nie jest prawdą. Owszem, utraciłam prawo do bezpośredniej pieczy nad nią, ale powodem było to, że cierpiałam na psychozę poporodową. Otrzymała pani dokumenty, które przesłałam pani mailem? Wyjaśniają, dlaczego utraciłam prawo do pieczy bezpośredniej. Tak, przejrzałam je. Więc wie pani, że nie postawiono mi zarzutów o fizyczne znęcanie się nad Anną. Tak, Ellen kiwnęła głową. Mam teraz właściwy ogląd całej sytuacji. Znam przypadki depresji i psychozy poporodowej, które występują częściej niż się ludziom wydaje. To prawda, bardzo mnie boli, że przez te wszystkie lata Anna w taki sposób o mnie myślała. I pani także. Proszę o się tym nie przejmować. Ellen zacisnęła swoje i tak wąskie wargi. Przyznam, że często podejrzewałam, że Annie nie powiedziano prawdy. Myślę, że ona też powątpiewała w wiarygodność tej historii. Dzięki Bogu. Maggie odetchnęła z ulgą. Nie znajdowałam potwierdzenia, rozumie pani. Prowadziłam terapię maltretowanych dzieci, a Annie nie, nie ma żadnego symptomów. Co więcej, byłam świadkiem niejednej walki o prawo do opieki toczonej międzykontynentalnie i wiem, jaką ilością błota obrzucają się strony. Rodzice kłamią z najróżniejszych powodów, choć nie sądzę, żeby spekulowanie o motywach pani byłego męża należało do nas. Zgadzam się. Maggie się rozluźniła. Czuła się lepiej teraz, gdy Ellen jej wierzyła. Dziękuję za to spotkanie. Ciągle spotykam się z rodzicami, jeśli uczennica wyrazi na to zgodę. Od jak dawna widuje pani Annę? Pracuję z nią od jej przyjazdu tutaj. Anna przez pewien czas była nieszczęśliwa w Congreve, a od śmierci ojca pragnie dokonać zmiany. Zakładam, że powiedziała pani o tym. Tak.
Odznacza się godnym podziwu poziomem samoświadomości. Myślę, że ta nieszczęsna śmierć ojca stanowiła bodziec, którego potrzebowała. Tak się cieszę, że chce ze mną zamieszkać. Co pani sądzi o tym pomyśle? Uważam, że jest dobry, skoro wyjaśniłyśmy sobie kwestię tych rzekomych zarzutów. Anna jest raczej zamknięta w sobie, a choć ma wiele talentów, jej szacunek do siebie bardzo tutaj ucierpiał. Nawiązała niewiele przyjaźni. Mówiła o tym. Usiłujemy rozwijać poczucie wspólnoty i prowadzimy działania zwalczające nękanie słabszych. Są skuteczne wśród młodszych dziewcząt, później jednak trudno je zmusić, by włączyły do swojego grona koleżanki. Dziękuję za wysłuchanie.